Nazywam się Adam Piotrowski, gospodaruję w gminie Cedry Wielkie. Prowadzimy gospodarstwo o powierzchni mniej więcej sto sześćdziesiąt hektarów, sto procent produkcja roślinna, około dziewięćdziesiąt hektarów pszenicy, trzydzieści hektarów rzepaku i buraki cukrowe też tam około trzydzieści hektarów. Obecnie używam kombajnu New Holland C S X model siedemdziesiąt osiemdziesiąt. Sprawuje się jak do tej pory bardzo dobrze. Tym niemniej chwileczkę pojechałem nowym kombajnem C H siedem kropka siedemdziesiąt, pomimo że młócarnia jest w obydwu kombajnach taka sama prawie, ja swoim kombajnem, pomimo że jest podobny, no nie, nie dałbym w stanie utrzymać tej prędkości przy tej wydajności zboża, no, no kombajn nie dałby rady. Header również robi niesamowite wrażenie w porównaniu no, z moim headerem, no, kopiowanie jest zdecydowanie inne. No i automatyka. Można zapro-, zaprogramować parametry, które header ma utrzymywać na polu i płynnie przełączać pomiędzy trybami pracy, czy, czy w zbożu leżącym, czy w zbożu stojącym. Header Mhm. sobie super daje radę. No, połączenie parametrów kombajnu konwencjonalnego z systemem separacji rotacyjnym po moim wrażeniu no, na pewno ma sens. Zboże bardzo dobrze plonujące, prędkość jazdy bardzo porównywalna, a no, wydajność o, o niebo inna. Jeśli też chodzi o, o straty ziarna, tutaj próbowałem złapać bezpośrednio z rozrzutnika plew trochę materiału, no to w, w rozrzutniku plew znalazłem tylko stety albo niestety, bo tyl-, tylko plewy, tylko, tylko zgoniny, ziarek na szczęście nie ma. Mówię, i tutaj przy, przy tej wyda-, przy tej wydajności, przy tym przerobie tego kombajnu, to, to naprawdę e, aż się wierzyć nie chce. Kombajn zdecydowanie e, można polecić. No nie ukrywam, że pewnie będziemy się zastanawiali nad e, wprowadzeniem do, do własnego gospodarstwa.